Witajcie moi drodzy, ja nazywam się Marlena Sztamborska, a na tym kanale rozmawiamy o rysowaniu, o malowaniu oraz o szeroko pojętej sztuce. Dzisiaj pokażę Wam, w jaki sposób temperuję ołówek nożykiem. Ten patent przyda Wam się wtedy, kiedy chcecie cieniować bokiem ołówka albo kiedy nie macie temperówki i chcecie właśnie zatemperować, naostrzyć Wasz ołówek, no to właśnie łapiecie za nożyk i wtedy w taki sposób właśnie możecie przygotować Wasz ołówek do rysowania. Zanim zacznę, to chciałabym Was prosić o subskrypcję. Na dole macie czerwony przycisk, obok macie lajka i teraz zaczynamy. Ok, dwie rzeczy potrzebujemy. Po pierwsze ołówek, który chcecie w ten sposób naostrzyć, a dwa nożyk. Obie rzeczy łapiecie w ten sposób, czyli tutaj, żeby kciuki były na wierzchu, <laughs> tak jak właśnie like, który jest na dole. No ale tutaj właśnie tymi czteroma palcami oplatacie zarówno ołówek, jak i nożyk. I tutaj to jest mega kluczowe, żebyście sobie krzywdy nie zrobili, musicie w ten sposób właśnie złapać obie rzeczy. Ręką, którą właśnie macie tą mocniejszą, taką, że tak powiem, wprawioną, tą, którą rysujecie, piszecie i tak dalej, to nią chwytamy sobie nożyk. Ja jestem praworęczna, dlatego w prawej ręce mam nożyk. Teraz tak, kiedy mamy oplecione obie rzeczy, bierzemy i nożyk opieramy o kciuk tej dłoni, która oplata nam ołówek. Dlatego, że to właśnie tym kciukiem będziemy wypychać nasz nożyk po to, żeby właśnie powoli usuwać warstwy drewna. Uważajcie na to, żeby właśnie w tej kolejności tak to robić, czyli trzymacie ołówek w ręce, która jest nieużywana, a nożyk w ręce, która jest używana. W ten sposób oplatacie. Kciuk, który um, oplata ołówek, ma wypychać Wam nożyk. I to jest taka, taki początek, nasz, nasze clue, jak tutaj właśnie temperujemy. Ważne jest również to, żeby nie wbijać się tym nożykiem, tak wiecie, w ten sposób od góry, tylko naprawdę na płasko, na płasko usuwamy powoli, e, obkręcając ołówek, usuwamy tą warstwę drewna. Im bardziej wchodzicie, że tak powiem, w głąb tego ołówka, to starajcie się to robić naprawdę coraz bardziej delikatnie, coraz bardziej płasko. Nie śpieszcie się z tym, róbcie to powoli, bo naprawdę tutaj łatwo jest o to, żeby właśnie Wam ten grafit się po prostu połamał. Ja zachęcam do tego, żeby usuwać tą warstwę drewna mniej więcej na wysokości trzech centymetrów od właśnie tutaj wysokości, gdzie macie końcówkę grafitu i tutaj właśnie Wam to pokazuję na filmiku, że jest to wysokość właśnie trzech centymetrów.
Możecie oczywiście więcej, możecie oczywiście mniej tego usunąć, ale zauważyłam, że te trzy centymetry jest jak najbardziej optymalne. Kiedy już dojdziecie do końca waszego grafitu i macie już całe drewno usunięte, wtedy łapiecie za papier ścierny. Oczywiście możecie złapać za zwykły papier, taki w formie, wiecie, po prostu właśnie uciętego kawałka papieru ściernego. Natomiast ja gorąco polecam gąbki ścierne, które dostaniecie w sklepach budowlanych. I tutaj macie różne gradacje. Ja, jeżeli chodzi o ołówki, używam albo takich gradacji właśnie sześćdziesiąt albo sto pięćdziesiąt. Natomiast do węgli używam o wiele takich bardziej miałkich tych papierów ściernych, na przykład właśnie dwieście dwadzieścia. Tutaj jeżeli chodzi o temperowanie takiego węgla w kredce, czy właśnie ołówka, to tutaj robicie dokładnie wszystko tak samo. Także jeżeli chcecie sobie zatemperować węgiel w ołówku, w sensie w drewnie, to też możecie w ten sam sposób robić, tylko wtedy wybieracie sobie właśnie papier ścierny, taki bardziej właśnie delikatny, który ma tą ziarnistość taką e, właśnie wysoką, tak jak mówię, dwieście dwadzieścia. Kiedy wycieracie tą wierzchnią warstwę grafitu, to chodzi o to, żeby po prostu powstał Wam taki mega ostry, łukowaty kształt po bokach. Ponieważ kiedy Wy wcześniej mieliście zatemperowany ten ołówek zwykłą temperówką, no to przecież tam na górze mamy taki uskok. Czyli mamy właśnie nasz grafit, który tutaj jest wszędzie takim walcem, ale na samym końcu mamy stożek. Dlatego musimy właśnie te boki sobie wziąć i wyłagodzić, żeby przecież ta plama, którą będziemy cieniować, była gładka. I tutaj jeszcze jest druga kwestia. Tutaj się dowiedziałam, że pomiędzy grafitem a drewnem często jest dodawany klej, dlatego też ta warstwa, zanim właśnie będziemy cieniować, powinna zostać usunięta i robimy to w taki sposób, że łapiemy ołówek na samym końcu tutaj i delikatnie sobie właśnie jeździmy po całej gąbce albo tym papierze ściernym. I cały czas też obkręcamy nasz ołówek, żeby był równo wszędzie pousuwany ten grafit i żeby były gładkie powierzchnie na całej długości. Na samym końcu wystarczy, że sprawdzicie, czy Wasz ołówek już jest wystarczająco dobrze zatemperowany i gotowe. Także moi drodzy, to był taki naprawdę szybki poradnik. Mam nadzieję, że Wam się przyda. Jeżeli chcecie tutaj pomóc mi wesprzeć kanał, żeby dotarły te treści do większej liczby odbiorców, to zachęcam Was do skomentowania tego filmiku. Możecie napisać, czego dzisiaj mi brakuje, bo czegoś mi brakuje. Ten, kto mnie ogląda dłużej, to wie, jakiego elementu właśnie nie ma na tym filmiku. No i tak jak mówiłam wcześniej, na dole możecie subskrybować mój kanał, dać lajka do tego filmiku, to naprawdę pomoże dotrzeć do większego grona widzów.
I co? Za dzisiaj Wam dziękuję i mam nadzieję, że do zobaczenia następnym razem w innym materiale.